Rafaluso Moderuso.
Witajcie w kolejnym filmie z <laughs> kanału Rafaluso Moderuso. Dzisiaj cofamy się do sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy też rozpoczęło swoje kursowanie tramwaj na Naramowice. W tym filmie chciałbym Wam przedstawić jeden z pierwszych przejazdów właśnie tą trasą. Również jest to linia trzydzieści trzy, kursująca tylko przez dwa dni, która kursowała na trasie z rynku Jeżyckiego aż do Naramowic. Oczywiście nie do samego końca, a do przystanku Włodarska. To była dwu, dwuprzystankowa trasa, która była otwarta na tamten czas. Zapraszam do oglądania. Okej, więc powoli ruszamy z pętli Wilczak, która początkowo przyjmowała tylko i wyłącznie linię numer trzy, aż do czasu właśnie otwarcia tej linii. No jak widać, zatrzymujemy się aktualnie na, na pionowej belce, na poziomej belce. Dlaczego? Ano dlatego, że jeszcze były to pierwsze dni kursowania, więc sygnalizacja świetlna na tych odcinkach no nie była jeszcze synchronizowana. Na razie czekamy. Następny przystanek Serbska. Teraz zaczynamy naszą podróż przez Park Kosynierów. Kosynierów. W ramach tej inwestycji poszerzono większość ulic, która znajduje się właśnie wzdłuż tej nowej trasy, czyli ulicę Naramowicką. Widzimy kolejny sygnalizator, który nie działa. No i powoli przyjeżdżamy mm, przez właśnie to osiedle. Kiedy zwrócilibyśmy się po prawej stronie, moglibyśmy dojechać do mostu Lecha przez ulicę Serbską, zaś w lewym kierunku moglibyśmy dojechać do pętli Połabska, a także do galerii handlowej Pestka. Widzimy kolejne światła, które niezbyt wtedy nam sprzyjały, no ale jest to do zrozumienia, ponieważ były to dopiero pierwsze dni. No i powoli będziemy, właśnie przemierzamy tak naprawdę kolejne to już skrzyżowanie z właśnie przemierzyliśmy z ulicą Serbską. Widzimy jeszcze niezamontowane tablice, było to jeszcze w czasie budowy. Przystanek Serbska.
No i pędzimy tym naszym Helmutem, poczciwym Helmutem, tak pozytywnie nazywanym przez poznaniaków. Jest to y, tramwaj fi-, y, firmy niemieckiej, firmy Duewag i tak on się też powinien nazywać. O, widzimy jedno z miejsc, których właśnie było, e, między innymi fotografowane. O, teraz szybka jeszcze przebitka i powrót do, mm, y, powrót jeszcze na rynek Jeżycki, gdzie mieliśmy niemałe problemy z otwieraniem drzwi, co się okazuje, ponieważ zablokował się cały mechanizm i trzeba było wzywać pomoc na pętlę właśnie, y, na pętlę zwaną wtedy, y, ulicą Włodarską.
No.
Ale ruszamy i przemierzamy ulicą Kraszewskiego. W poprzednim roku wybuchł tam pożar, który całkowicie strawił właśnie jedną z kamienic. Z racji tego, że nagranie ma już lat cztery, praktycznie trzy i pół tak naprawdę, no to jeszcze co, małe co nieco, yy, pozostało. Teraz musimy się zmagać z autem, które stanęło nam. No niektórzy kierowcy nie wiedzą, jak dokładnie się zachowywać właśnie przy, yy, torowiskach. Często są to osoby za-, zamiejskie, jednak podstawowa wiedza niekiedy na ten temat by się przydała. Za chwilę będziemy skręcać w okolice zajezdni, dawnej zajezdni Gajowa, czyli w ulicę Zwierzyniecką. Po prawej za chwilę Stare Zoo.
Dobra panie, na razie. Taka. Jakby co, nie zjeżdżaj mi na górce dzisiaj. <laughs> Dobrze. Sorry.
No i wstaje ten nasz motorniczy za chwilę, gdyż okazuje się, że mamy niemałe problemy z drzwiami, czyli coś, co rzekomo w tym sprzęcie no, było problematyczne, czyli idzie sobie, e, pan motorniczo, jeszcze małe zajrzenie do kabinki, e, a pan motorniczy musiał podejść do drzwi, e, ponieważ okazało się, że mm, no, jakoś drzwi nie chciały działać. E, drzwi jakoś nie chciały działać, no i trzeba było niemałą naprawę zrobić. No tak, a potem była prośba na każdym z przystanków do współpasażerów, aby pomagać właśnie przy otwieraniu <laughs> zdalnym, nie przez motorniczego, motorniczy mógł tylko uwolnić, a my siłą jakkolwiek otworzyć. No i potem były problemy.
Tu jest stary dom, tak?
Następny przystanek Serbska.
Widzisz, anteny są. Chowają się tam. A nie. Biedronka tu jest.
Uwaga! Od soboty dwudziestego pierwszego sierpnia w związku z uruchomieniem pierwszego odcinka trasy na Naramowice. Tramwaje linii numer trzy kursować będą przez Wilczak do przystanku Włodarska. Szczegóły na stronach Z T M i M P K.
Zobaczymy, gdzie pojedzie. Ja skręci na Wilczaku. Czy to będzie ostatni? Może to będzie, może to będzie ostatni. Może pojedzie z powrotem.
Następny przystanek Wilczak. Wilczak.
Patrz, tu można zajechać do kościoła. Tu powinien być przystanek. Nie będzie. Bo nie ma takiej budki, nie? Asfaltowej.
Telewizja się pojawiła.
Wilcza.
A to pojedziemy jeszcze dalej. Zobaczymy. Jak pojedziemy na miejsce.